Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Macho127. Witam was w kolejnym odcinku z serii Fallout Shelter. Dzisiaj odbieramy sobie porodówkę. Urodziła nam się córka, więc odbieramy questy w tym momencie. Dostaliśmy totalnie <laughs> chujowe rzeczy. A tu w ogóle ziomek nam się wywalił. Mam go revivować? Będzie się go zrewajwuję. Wracaj do bazy. Turbo nie nadążą z prądem. Trzeba produkować więcej prądu. Wody tak samo. Level upik, szybciutki. Tak kiedy urośnie. A, trochę to potrwa. Musimy szybko ogarnąć ten syf, nie? Bo kurde, mamy problem. Odpalamy to. Wodę się udało zdobyć. Się uda prąd zdobyć? No nie no. Jestem zawsze taka naki, no. O! Szybko gaście to, gaście to, bo mamy akurat questika. Odbieramy questika. Teraz gdzie ich wysłać? Gdzie was wysłać? Gdzie was wysłać? Ciebie tu. Ciebie tu. Ciebie tu, nie? Powinno być git, Timo. Moim zdaniem. Gospodarka nam kwitnie, ten ziomek wróci za ile? Za godzinkę. Okej. To jak będę następny odcinek nagrywał, to on już tu będzie z powrotem. Nie przyniesie nam jakichś takich itemów, ale wróci. <laughs> Przynajmniej tyle, że wróci. Znowu w ogóle ta sama laska z tym samym typem będą mieli dziecko. Zajebista sprawa. <laughs> O, no to będą mieli dziecko. <laughs> No, potężnie. Czemu wam tak długo schodzi z tym prądem? Próbujcie. Udało się, super. Okej, wracamy z tym prądem. Bo kurde, to był problematyczny czynnik właśnie tego gówna, co się dzieje u mnie w Wolcie. Nie dało się nic zrobić. Po prostu się nie dało i tyle. No nie mogę, no. Jest taki trolling w tym momencie. W ogóle prostszego questa nie było. Na szybkości. Zaraz oni wrócą od razu, nie?
Wracasz. Też wracasz. Questik zaliczony. Wracałeś do roboty od razu, nie? Ty w ogóle masz podane statystyki, masz inteligencję wysoką, super. Będziesz pracowała w laboratorium, zajebiście. Widzu, pamiętaj, żeby zostawić lajka, nie? Bo te lajki to bardzo ważna rzecz, bardzo, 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 bardzo ważna. Coś do przodu nie rusza ta rozmowa. Dalej tylko gadają. W ogóle nie mogę się już doczekać tych questów. Bo to nam naprawdę bardzo, bardzo dużo da. Nawet sobie nie wyobrażacie jak wiele. Jeżeli będziemy mogli robić te questy, będziemy mieli jakieś dodatkowe rzeczy. Nawet jest quest, w którym jeżeli go wykonamy cały questline, to będzie nam przychodziła taka butelka coli z kapslem. Będą dawać mi kapsle, a nawet będzie szansa na Nuka-Colę. Także to jest zajebista sprawa. Liczę na to, że to się już wkrótce spełni. Ile potrzebuję w ogóle mieszkańców, żeby mieć? Jednego. Jednego. Jednego dwellera potrzebuję. No i się udało. Znowu ci sami w ogóle. Co niedobór wody w ogóle sprawia? Ciekawi mnie w sumie to. Co sprawia niedobór wody? Ciebie tu wyślemy, mordeczko. A ciebie tu. Ile masz charyzmy? Dwójkę. Dobra, to idealnie. Ogarnijcie, co trzeba ogarnąć. I mam nadzieję, że coś dobrego z tego wyjdzie. Nadal w ogóle nie mogę uwierzyć, że ona ma aż tyle inteligencji. To jest totalnie OP. Totalnie. Będę również musiał zbudować Radio Studio, bo to nam daje to, że jeżeli ktoś się pojawi, to zagada nam do radia i my go wezwiemy. Temu. Bardzo fajne jest. Ty. Ma w ogóle pistolet. A, no dobra, to ten pistolet daje mu całe gówno. W ogóle myślałem na temat tych paczuszek, nie? I powiem wam, że w pewnym momencie prawdopodobnie kupię trochę tych paczuszek, ale nie teraz, bo teraz chcę sobie jeszcze troszkę kaski uzbierać.
Ale takie 15 paczuszek byłoby fajnych, co? <laughs> Opening za ile to jest kaski? Z 5 euro? 10 euro. Uwielbiam w takich grach openingi robić, nie? W LoLu, w CS-ie, w Falloutie, cudowna rzecz. Czy jak się zwraca, to w ogóle. W Falloutie nie ma jak się za bardzo zwrócić, ale jest fun. <gasps> O! Pierwszy najazd mamy. Rebelianci tu biegną. Kiedy się dobijecie? O, nareszcie. O, ci fistami się będą bić. Nieźle. O, śmierć. Jeden padł. Drugi padł. Zbieramy brońkę. Dajemy tobie, stary. Proszę bardzo. To kapselki są. A z ciebie? To również kapsle. No i super. Pierwszy najazd bardzo prosty. Bo to tylko bandyci. Ale w przyszłości może być trochę ciężej, pamiętajmy o tym, nie? Co wy robicie? Ile możecie tak tańczyć, no? Idźcie do tego łóżka. Boże święty, nie mogę. Przy wodzie jest tragedia, potrzeba ludzi, a wy nie możecie wreszcie pójść do tego łóżka? Naprawdę? Jest. Oni tu tańczą już z 6 minut. Nie idzie to w ogóle do przodu. Totalnie. Ja nie rozumiem. Ten ziomek zaraz <laughs> ten ziomek prędzej wróci niż oni pójdą do łóżka. Co jest? To jest choroba jakaś. Nareszcie się im udało. Wow, po 7 minutach. Po 7 minutach.
Dobra, happiness im wzrasta na stóweczkę. A mogę ich wysłać do swoich prac. I takim akcentem zakończyć ten odcinek. Także co, widzowie? Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczonka w kolejnych odcinkach. Pa, pa, pa.